Łazienki Królewskie, kompleks pałacowo-parkowy, założony w osiemnastym wieku z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, zaprojektowany przez architektów królewskich Dominika Merliniego, Jana Chrystiana Kamsetza oraz Jana Chrystiana Szucha. Na cały kompleks składa się takie obiekty jak Pałac Łazienkowski, Pomarańczarnia, Biały Domek, Teatr na Wyspie oraz Zamek Królewski. Yy, Rafał Olszewski, Warszawa, Mazowiecka. Dziękuję.
To właśnie tymi uliczkami przechadzał się Wokulski, chcąc zyskać uznanie panny Izabeli. Gdy ona w końcu zwróciła na niego uwagę, zdawało się, jakby cały świat zatrzymał się w miejscu, żeby podkreślić jego szczęście. I chociaż szczęśliwy był, to jednak historia jego miłości potoczyła się zupełnie inaczej. Daniel Kieliszczyk, Łazienki, Warszawa.
Miłości Wokulskiego można dodać takie przymiotniki jak romantyczna, tragiczna, potężna. Jest ona siłą, która zmusza Stanisława do działania. Choćby bardzo chciał, nie jest w stanie sobie znaleźć innego źródła energii. Wynalazki, pomoc najuboższym. Wokulski robi to, dopóki nie wchodzą one w konflikt z wartością najwyższą, czyli miłością do Izabeli. Dla niej decyduje się wrócić z Paryża. Jej przekazuje blaszkę niebywale lekkiego materiału. Jednak co jest najgorsze w tej miłości? Po pierwsze, Izabela go nie kocha. I nie wiadomo, czy ta kobieta jest w stanie pokochać kogoś innego poza samą sobą. Po drugie, Wokulski nie jest głupcem i widzi, jaka Izabela jest naprawdę. Jednak cały czas usprawiedliwia ją. Czasami miewa pretensje do samego siebie. Wie, że ta kobieta ma na niego ogromny wpływ, ale nie może nic z tym zrobić. Otwiera oczy na prawdę dopiero, gdy jest świadkiem jawnego romansowania Izabeli ze Starskim. Stanisław podejmuje próbę samobójczą. Dlaczego? Ponieważ w tym momencie prysnęły wszystkie iluzje, którymi dotychczas się narkotyzował. Historia chorej, niemożliwej do zrealizowania miłości kończy się dopiero, gdy Wokulski z nieświadomą pomocą Wąsowskiej odkochuje się w Izabeli i niszczy wszelkie po niej wspomnienia. I muszę przyznać, że w tej sytuacji jest to o wiele szczęśliwsze zakończenie niż ślub.
Obecnie znajdujemy się na Powiślu. Kiedyś, w czasach Wokulskiego, Powiśle było dzielnicą fabryczną, portową i mieszkalną. Żyli tutaj niewykwalifikowani robotnicy, bednarze, rybacy, piaskarze i kobiety takie jak Maria Magdalenka. Widząc to miejsce, Wokulskiego chwyciło za serce nędza, w jakiej żyli najubożsi. Obecnie jest zupełnie inaczej. Osiedle i cała dzielnica nie odbiegają od reszty Warszawy pod względem sportu, rekreacji, kultury i nauki.
Zmiany zachodzące w Warszawie cieszą mnie nie bardzo. Oczywiście nasza stolica oferuje pracę, chleb, wykształcenie, od czasu do czasu jakąś rozrywkę. Ale na tym koniec. Warszawiacy to ludzie niewiele różniący się między sobą. Najpierw mają jakieś marzenie, które starają się spełnić, a które potem niszczeje w kontakcie z rzeczywistością. Zamiast je spełniać, zapewniają sobie przyzwoity byt. Z czasem monotonia życia zaczyna tak niszczyć człowieka, a on sam tego nie zauważa. Warszawiak staje się maszyną do spania, pracowania i imprezowania w weekend. Gdy dojdzie do wniosku, że taki tryb życia nie przynosi mu szczęścia, zazwyczaj nie może go już zmienić. Od tego momentu zaczyna się starość. Do czego zmierzam? Mentalność mieszkańców stolicy, przepraszam za uogólnienie, jest spłaszczona. To odbija się na mieście, chociażby na jego wyglądzie. Rozejrzyjmy się dookoła. Szare, komunistyczne bloki dopiero od niedawna wypierane są przez ciekawsze konstrukcje. Cały czas mamy problem z bezrobociem, z przestępczością na Pradze chociażby. Tak naprawdę nie wyróżniamy się niczym szczególnym, poza szczególnie brzydkim Pałacem Kultury. Przyczyną tego stanu rzeczy jest fakt, że warszawiacy nie chcą być szczególni. Nie czują takiej potrzeby. Miasta takie jak Amsterdam, Londyn mają swój klimat ukształtowany przez historię. Tymczasem klimatem Warszawy Wydaje się być tylko gonienie w kółko dnia dzisiejszego. Najlepiej tak, aby jak najwięcej zarobić, a jak najmniej się narobić. Tak właśnie to miasto i tych ludzi ukształtowała historia. Powstanie w roku czterdziestym czwartym, komunizm. A może mam po prostu za wysokie oczekiwania. Cóż, Warszawa nie jest miastem beznadziejnym. Da się tutaj przeżyć w całkiem przyzwoitych warunkach. Opłacając do końca życia kredyt za mieszkanie, jedząc schabowy i popijając piwo po meczach ulubionej drużyny. Natomiast zostanę przy stanowisku Bolesława Prusa i stwierdzę, że Warszawa jest miastem bezsensownym. Bo życie w wyżej wymieniony sposób jest moim zdaniem życiem bez sensu. Cóż, wygląda na to, że pewne rzeczy się nie zmieniają, pewnych problemów nie da się naprawić.
Szlangbaum szlacheckie weksle liczy, patrioci do Paryża jadą. Trzeba na jakąś stawiać kartę, ale rozsądniej grać, czy śmielej. Rzeckiemu śni się Bonaparte, Wokulski kocha Izabelę. Rzeckiemu śni się Bonaparte, Wokulski kocha Izabelę. Świat jest brzemienny w wynalazki, w metale, od powietrza lżejsze. Polacy żyją z Bożej łaski, piastując myśli nie dzisiejsze. W szaradzie ułożonej żartem pogodnych wróżb nie widać wiele.